Hej. Dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć o największym teście, największym teście, jaki przyszedł do mnie, kiedy już myślałam, że miłuję samą siebie. Tym testem było rozpoznanie moich potrzeb, prawdziwych potrzeb i zaczęcie ich zaspokajania. I to jest niby taka prosta sprawa, mianowicie wiadomo, że potrzeby takie, żeby tak się wyspać, żeby się najeść, żeby było, te podstawowe, żeby był dach nad głową, wiadomo, najbardziej proste, najbardziej oczywiste potrzeby. Dla wielu nawet nieoczywiste w ten sposób, że coś jest zależne od innych osób, czyli na przykład Twój dach nad głową jest zależny od innych osób i wtedy należy płacić innym osobom w sposób albo materialny, finansowy, albo w sposób nieoczywisty przez jakieś umowy, przez płacenie emocjami, uwagą, atencją i wtedy zaspokajasz swoją potrzebę dachu nad głową. Tak samo jest z potrzebą pożywienia, potrzebą pojedz- pojedzenia, <laughs> najedzenia się. Masz możliwość zaspokajać to sam, sama we własnym zakresie, nabywając jedzenie za finanse, albo jesteś w jakimś układzie współzależnym, w którym w zamian za coś jest ci zapewniane, jest ci zapewniane pożywienie, jedzenie, tak, żeby potrzeba, ta potrzeba była zaspokojona. I mówimy tu o bardzo prostych, podstawowych potrzebach i ja bardzo długo myślałam o tym, że to są moje wszystkie potrzeby. Że ma być mi po prostu pełno w brzuchu, ciepło, żeby mieć dach nad głową i żeby mieć się w co ubrać, że to są moje absolutnie jakby wszystkie potrzeby, które ja gdzieś tam w sobie mam. Przez wiele lat tak myślałam. Zaczęło się zastanawianie się nad tym, o co chodzi, zaczęło się wtedy, kiedy zorientowałam się, że ja mam zaspokojone potrzeby, a mimo to czuję dalej bardzo ogromne i duże niezadowolenie, niezadowolenie z powodu miejsca, w którym jestem. I w związku z tym, że miałam taki mindset, który wynikał z trybu przetrwaj, przenoszonego z pokolenia na pokolenie, czyli ciesz się z tego, co masz, bo jest, bo jest co w garnku i na głowę nie pada, więc powinnaś być absolutnie zadowolona z tego, bo to znaczy, że już masz wszystko. Cała reszta to już jest fanaberia.
I w ten sposób funkcjonowałam przez wiele lat i nie mogłam tylko zrozumieć, dlaczego skoro mam te rzeczy, jestem tak głęboko nieszczęśliwa. Miałam jeszcze tą przyjemność, że miałam obok sobie, obok siebie męża, więc już w ogóle powinnam być absolutnie szczęśliwa, ponieważ mam komplet, mam komplet, mam wszystko, co jest potrzebne. Ale zadowolenie rosło, pogłębiają, pogłębiało się stany depresyjne, stany chorobowe, najróżniejsze. Były dni, że nie miałam siły wstać z łóżka, były dni, w których totalnie nie widziałam sensu życia, nie widziałam perspektywy przed sobą, jakkolwiek. No i tak zaczęłam się zastanawiać, czego mi tak brakuje, że czegoś, czegoś mi potrzeba. Długo myślałam, że mi potrzeba innego rodzaju miłości lub innego rodzaju związku, więc zostawiłam ten związek, w którym byłam, to małżeństwo, w którym byłam, poszłam szukać czegoś innego, bo to na pewno chodzi o ten związek, z tym związkiem na pewno coś jest nie tak. No i zaczęłam szukać, okazuje się, że kolejne związki nic nie zmieniały, ponieważ dalej było coś bardzo mocno nie tak i to poczucie takie niespełnienia i niezadowolenia to było cały czas silne. U mnie to akurat było poczucie niezadowolenia, taka ciągle byłam malkontentna, taka niezadowolona ze wszystkiego. Niby wszystko miałam i pieniądze, i dach nad głową, i to, tamto, a ja ciągle byłam niezadowolona. Potem załapałam, Potem załapałam, że jest we mnie potrzeba organizowania sobie, organizowania sobie pewnych tych potrzeb, podstawowych potrzeb, absolutnie we własnym zakresie. Absolutnie we własnym zakresie. To znaczy, że nie mogę wchodzić we współukłady, czy współrelacje, współzależności z innymi po to, żeby się wymieniać w jakiś sposób na coś tam, współdzielić dach nad głową, współdzielić jakieś kwestie żywności, że ja potrzebuję absolutnie sama o to zadbać. Myślałam, że to jest moja priorytetowa jakaś tam potrzeba. I zaczęłam to realizować absolutnie we własnym zakresie. Nastrój mi się znacząco poprawił, znacząco się poprawił, ale dalej to uczucie niezadowolenia było. Dalej to uczucie niezadowolenia było. I przyszedł taki moment, w którym postanowiłam sobie, że będę okazywała sobie miłość tak głęboko, tak prawdziwie, jak bardzo to potrzebuję, ponieważ bardzo potrzebuję, tu odkryłam kolejną potrzebę, bardzo potrzebuję być przez kogoś kochana. I usłyszałam kiedyś takie zdanie, że jeżeli kochasz samą siebie, samego siebie, to już ktoś cię kocha. I to do mnie tak trafiło, mówię, taki cudowny bypass na sam moje samopoczucie, że ja mogę sama we własnym zakresie dać sobie tak cudowne uczucie, obdarzyć się swoim własnym uczuciem, Czyli pobłogosławić sobie sama <laughs> miłością, tak, że mogę ją odczuwać w środku i na zewnątrz. I choć jeszcze wtedy do końca nie wiedziałam, na czym miałoby to polegać, bo jeszcze to było takie funkcjonowanie bardzo mocno z głowy, no bo przecież moja świadomość potrzeb, które mam, była również bardzo ograniczona, więc i ten sposób na przejawianie się miłości, pojmowanie tego sposobu na okazywanie sobie samomiłości również był bardzo ograniczony. I teraz tak. Założyłam sobie taki program, bo oprogramowanie można sobie demontować te, które nie służy, przekazywane pokoleniowo, kiedy zmieniają się czasy, ale można sobie też instalować pewne programy i aplikacje, które są potrzebne na ten moment, byleby pamiętać o tym, że się to zrobiło i potem zdemontować. Ale to jest inny temat. Zamontowałam sobie taki program, który będzie mi pokazywał, czego jeszcze nie wiem o samomiłości i wyraziłam taką potrzebę do swojej duszy, żeby mi pokazywała to w ludziach, w symbolach, w znakach, tak wyraźnie, żebym ja to zrozumiała, żeby mówiła do mnie drukowanymi literami, bo ja jednak potrzebuję, żeby do mnie mówiono wyraźnie, klarownie i prosto, żebym ja się nie musiała domyślać, bo się wtedy trochę gubię. I żeby pokazywała mi, w których miejscach okazuję sobie samomiłość, a w których miejscach nie okazuję sobie samomiłości. I pojawiały się w moim życiu osoby, które bardzo wyraźnie mi to pokazywały, albo przez to, jak mnie traktowały, albo przez to, jak same siebie traktowały i ja mogłam to obserwować, jak wygląda robienie sobie krzywdy. Jak robienie, wygląda robienie sobie krzywdy, a jak wygląda robienie sobie dobrze i okazywanie sobie miłości. Jakie są skutki tego i jakie są skutki tego. I ja zaczęłam to obserwować. I podczas tego obserwowania tam całą masę wniosków poczyniłam, które sobie spisałam, ale a propos dzisiejszego tematu, czyli rozpoznawania prawdziwych potrzeb, zobaczyłam, odkryłam, że potrzeb jako ja mam całą masę najróżniejszych potrzeb, które są całkowicie nieoczywiste, a na pewno już dla mnie nieoczywiste. Jaki mogę podać tutaj przykład takich nieoczywistych potrzeb? A długo obserwowałam kwestie związane z prawami dualności na Ziemi i chciałam, bardzo chciałam nie zaznawać dualności, czyli ani czarne, ani białe, tylko gdzieś po środku. Chciałam zaznawać tego gdzieś po środku.
I zaczęłam sobie to dawać, szukać trzecich drzwi, trzecich rozwiązań, ja, że, że ja tam mam wodnika w, kosmo, w kosmogramie mocno postawionego, więc, więc ta alternatywny sposób myślenia, on się fajnie mógł w ten sposób uaktywnić i szukać mi właśnie trzecich drzwi, trzecich rozwiązań, że ani złe, ani dobre, tylko jakieś, jakieś, po prostu jakieś i obserwowanie tego. Ale jednocześnie dalej czułam w tej kwestii niezadowolenie. Okej, mentalnie, psychicznie zaczęłam znajdować trzecie rozwiązanie, czyli przestałam widzieć na przykład ludzi dobrych i złych, zaczęłam widzieć ludzi takimi, jakimi są, czyli mają swoje zranienia, mają swoje historie, mają swoje przeżycia, mają swoje przygody i po prostu ten człowiek jest, jaki jest. Nie jest ani dobry, ani zły. On tylko wybiera, jak się chce zachowywać lub jak chce się przejawiać. Ale okazało się, że wejście na ten poziom był dla mnie niewystarczająco satysfakcjonujący. Dlaczego? Bo mnie ciągle gdzieś odwoływało do dualności. Ja sobie myślę, jak, dlaczego ja potrzebuję tą dualność? Potem stwierdziłam, że nie będę zostawiała, zastanawiała się, dlaczego potrzebuję tą dualność, po prostu sobie ją dam. I w jaki sposób dałam sobie tą dualność? Mam suche, ciepłe, absolutnie ciepłe, wręcz gorące mieszkanie, w którym mogę mieszkać, ale moją potrzebą jest również doświadczenia zimna na dworzu. Dlatego mieszkanie na północy jest dla mnie optymalne, jak się okazało. A ja myślałam, że ja potrzebuję ciepłego kraju do życia. Otóż nie. Północne warunki są dla mnie idealne, ponieważ lubię doświadczać i gorąca, i zimna. Lubię siedzieć sobie w ciepłym mieszkaniu, brać sobie ciepły prysznic, ale uwielbiam również wyjść do biegania lekko ubrana, w zimno i doświadczać tego zimna na policzkach, a gorąca od spodu. Uwielbiam ten moment, ten motyw, w którym na przykład budzę się rano, śpię przy otwartym oknie, pod kołdrą jest mi bardzo ciepło, a rano, kiedy się odkrywam, jest zimno. <laughs> Jest zimno. <laughs> Wiecie, tak aż niektóre części ciała sterczą. <laughs> Ja to lubię. Ja to lubię. Gdybym miała non-stop ciepło, a sprawdzałam te warunki, kiedy mam non-stop ciepło, jest mi niedobrze, jest mi źle. Lubię doświadczać tej dualności materialnej, fizycznej. Innym przypadkiem jest to. Długo myślałam o tym, wychodząc, wychodząc z patologicznego trybu funkcjonowania, że moją potrze- potrzebą jest życie w absolutnym komforcie i spokoju. W takim psychicznym, mentalnym komforcie, w takim psychicznym, mentalnym spokoju. Ja nawet cały czas powtarzałam, dajcie mi spokój, potrzebuję spokoju, potrzebuję spokoju, potrzebuję spokoju. No i wiadomo, że wszechświat powiedział na to i dał mi spokój.
Zniknęli ludzie, zniknęły zlecenia. E, nawet moje dziecko pojechało, a to do dziadków, a to do kogoś, nawet dziecka w domu nie było. I ja ze zdziwieniem stwierdziłam, że ja mam ten święty spokój i czuję przeogromne niezadowolenie. Przeogromne niezadowolenie. I tak się zastanawiałam, dlaczego ja czuję niezadowolenie. I odkryłam taką rzecz, że hormony stresu, one są bardzo mobilizujące. Jedyne ich niebezpieczeństwo jest to, kiedy wynikają z przewlekłego stanu poczucia zagrożenia życia. Ale kiedy wynikają ze stanu mobilizacji, która jest potrzebna do tego, żeby mnie podnieść i żebym miała ochotę coś zrobić, coś zdziałać, to jest okej. To mnie nie zabija. One po coś są, one się wytwarzają w organizmie, możemy z nich korzystać. I ja odkryłam taką potrzebę. I jak odkryłam tą potrzebę ze zdziwieniem, z ogromnym zdziwieniem, jak, jak ją przeeksplorowałam, przyjechała do mnie przyjaciółka, słynna Madame Joanna, o której już tutaj gdzieś tam wspominałam, i zabrała nas na um, park linowy. Ja nigdy nie byłam na parku linowym, ponieważ zawsze się bałam wysokości, drabin i tych całych, całych innych rzeczy, to mnie po prostu przerażało. Ale że jestem po czasie, w którym mój układ nerwowy miał możliwość i przyjemność się zregenerować i zresetować, więc moja odporność na pewne rzeczy bardzo mocno wzrosła i tolerancja na wysokości, na prędkości, na bodźce bardzo mocno wzrosła. Więc sobie myślę, czemu nie? A byłam w takim momencie, w którym bardzo bałam się stanąć do biznesu, do finansów, do, do działań marketingowych, do współpracy z innymi ludźmi, ponieważ mnie to przerażało. I w tym momencie wchodzę na park linowy, na średnią trasę, żeby ani za wysoko, ani za nisko. Idę po tym parku liniowym, linowym i ze zdziwieniem stwierdzam, kiedy jadę tyrolką, najpierw siedziałam tam i się trzęsłam, ten, żeby przejechać te <laughs> dwadzieścia metrów nad ziemią, ale kiedy jechałam tą tyrolką, pojawiło mi się olśnienie, że kiedy dostarczam sobie tego typu wyzwań i bodźców, to nawiązanie współpracy okazuje się być pikusiem, nie stresem. Że kiedy podejmuje się aktywności fizyczne, kiedy podejmuje się aktywności rozrywkowych dla zabawy, dla fanu, ale z emocjami, w bezpiecznych warunkach, więc nie ma zagrożenia życia, bo ja nie odczuwałam tam, na tej tyrolce, stresu związanego z zagrożeniem życia. Ja byłam totalnie zabezpieczona.
To było takie silne uczucie przed tym, że robię coś, czego do tej pory się tak bardzo bałam. To jest nowe, jest wysoko i teraz testuję się z tym, co udało mi się wypracować w sobie, a gdzie jestem, gdzie jadę. To było cudowne doświadczenie i jeszcze, jeszcze sobie podniosłam poziom, mianowicie nie wylądowałam na platformie, tylko jeszcze się odbiłam i przesunęłam, <laughs> bo trzeba jeszcze sobie wrócić na piechotę, na platformę i okazało się, że ja już się nie boję, nie odczuwam lęku. Dlaczego? Znalazłam swoją potrzebę, której do tej pory nie zaspokajałam, czyli wyzwania fizyczne, sportowe, które dają mi taki fun, taką zabawę, że inne działania, które mnie do tej pory przerażały, typu tam marketingowe, internetowe i tak dalej, okazuje się, że są po prostu zwykłym pikusiem. Zwykłym pikusiem, to nie jest nic strasznego. I jednocześnie zaspokajając tą potrzebę wyzwania, takiego fizycznego, z żywiołem, z wysokością, okazało się, że rozwiązałam inne sprawy, poszerzyłam swoją możliwość zorganizowania i ogarnięcia pewnych bardzo życiowych, zawodowych spraw. Kolejną rzeczą, którą chciałam się z Tobą podzielić i jest to bardzo nieoczywista potrzeba i o tej potrzebie głośno mówimy z Weroniką, z którą współpracujemy przy, przy warsztatach sensualno-seksualnych. To potrzeba, która nasz, nasz, u nas w naszej cywilizacji, ona, w kulturze polskiej, ona została bardzo mocno zepchnięta. Bardzo mocno zepchnięta, jest dość niewidzialna, a wywołuje spore zamieszania i tornada. Już Ci mówię, o co chodzi. Mianowicie, jak wiadomo, mamy tam podstawowe zmysły i część osób ma, któryś zmysł zazwyczaj jest w jakiś sposób dominujący. Któryś zmysł, tak, słuch, wzrok, jesteśmy wzrokowcami, słuchowcami, dotykowcami i tak dalej. I część z nas jest dotykowcami. Potrzebuje dotykać. Bardzo potrzebuje dotykać. To jest potrzeba. Ponieważ eksploruje świat poprzez dotyk. Poprzez dotyk. To jest to czucie. I zostałam zaprogramowana w ten sposób, że by być dotykaną, potrzebuję partnera do stałego związku, najlepiej męża. Że jest to potrzebne, konieczne, żebym mogła doświadczyć bliskości fizycznej. Coś, a jednocześnie mam, jestem dotykowcem, więc mam przeogromną potrzebę dotyku. I mam program w głowie, że mogę z tego korzystać tylko wtedy, kiedy jest przy mnie stały partner, najlepiej mąż. Więc co robię? Żeby zaspokoić tą potrzebę, działanie z podświadomości przez program, zaczynam kompulsywnie szukać partnerów do życia, którzy zaspokoją moją potrzebę dotyku. I co się wtedy dzieje?
Wychodzę z nieuświadomionego braku i próbuję ten brak realizować przez program. Co się dzieje? To jest przepis na katastrofę życiową. Oznaczało to w moim przypadku wchodzenie raz za razem w związki z nieodpowiednimi mężczyznami, którzy chcieli tylko dotykać, ale tylko przez chwilę. A już na pewno tam nie chodziło o stałą relację, tylko chodziło o stworzenie pozorów, że oni są do stałej relacji. Więc co się okazało, kiedy odkryłam tą potrzebę, kiedy sobie ją uświadomiłam w wyniku różnych poszukiwań, że ja nie mam potrzeby stałego partnerstwa, już na pewno na ten moment, bo nie mam na to ochoty, ale mam potrzebę dotyku. I że ten dotyk ja mogę zapewnić sobie sama, ponieważ dla mojej podświadomości, i to jest zasada funkcjonowania podświadomości, a nie program, nie ma różnicy, kto mnie dotyka. Czy jestem to ja sama, czy to jest ktoś. Więc zaczęłam sobie dawać dotyk. Co się stało? Przestali mnie interesować mężczyźni nieodpowiedni. Przestałam odczuwać wieczorami tęsknotę, tęsknotę, samotność, ból, jakiś taki ból ciała, bo mnie aż ciało bolało, mnie bardzo często w ogóle skóra bolała. Ja nie wiedziałam, skąd te bóle są na skórze w różnych miejscach ciała, które się po prostu pojawiały znikąd. Mnie po prostu bolało, bolała skóra znikąd, w różnych miejscach. To było spontaniczne, nieprzewidywalne, po prostu się pojawiały bóle. Dzisiaj tego nie ma. Jest dotyk. I co się stało, kiedy ja sobie to dałam i nasyciłam swoją potrzebę i regularnie każdego dnia, każdego jednego dnia, bo w moim przypadku dotykowca jest to w ogóle podstawa funkcjonowania, że ta potrzeba musi być zaspokojona. Co się stało? Wcześniej nieuświadomiona próba zaspokajania tej potrzeby była związana z kompulsywnym jedzeniem. Teraz tego nie ma. Ja już nie potrzebuję. Jestem nakarmiona tym, czego tak bardzo potrzebuję. Kiedy napełniłam tą potrzebę, dałam jej pożywienie, Zaczęłam inaczej patrzeć również na mężczyzn. Zaczęłam innych mężczyzn sobie wybierać do bycia, do współpracy, do, do kreacji, do w otoczeniu. W ogóle inni mężczyźni zaczęli się pojawiać. Zupełnie inni mężczyźni zaczęli się pojawiać. Mężczyźni, którzy nie mają takiej potrzeby wychodzić od razu do reakcji fizycznych, do interakcji fizycznych, zaczęli pojawiać się mężczyźni, którzy mają potrzebę rozmów, komunikacji, połączenia intelektualnego, połączenia duchowego. I ja zaczęłam czuć, że naprawdę zaczynam się rozwijać, ponieważ moja potrzeba okazuje, jak się okazuje, jedna z podstawowych została zaspokojona. To było ciekawe doświadczenie, bardzo nieoczywiste, tak samo inne nieoczywiste potrzeby, które odkryłam, które odkryłam też poprzez poszukiwania. Znalazłam kiedyś taki artykuł, kiedy ktoś bardzo szuka na przykład substancji psychodelicznych, to też był mój przypadek sprzed iluś lat, kiedy ktoś szuka bardzo substancji psychodelicznych, o czym to jest? Okazuje się, że to jest u spodu potrzeba doświadczenia sztuki, tworzenia sztuki, kreowania albo podziwiania i otaczania się sztuką. Więc jak ja to przeczytałam, sobie myślę, testujemy. Zaczęłam otaczać się pięknymi przedmiotami, ale mnie to dalej nie satysfakcjonowało. Dlaczego? Więc zadaję zawsze, zawsze to pytanie, dlaczego mnie to nie satysfakcjonuje, skoro dostarczam sobie sztukę? I okazuje się, że moją głęboką potrzebą jest tworzenie sztuki. Ja potrzebuję tworzyć rękoma tą sztukę, ponieważ tu się nakłada moja potrzeba dotyku. Potrzebuję więcej dotyku poprzez dotykanie różnorodnych materiałów, struktur i faktur. Kiedy daję to sobie, nie ma w ogóle od lat we mnie czegoś takiego, że ja potrzebuję substancji psychodelicznych w jakikolwiek sposób. Tego nie ma, to nie istnieje. Dlaczego? Moja potrzeba została zapewniona, zaspokojona, w efekcie czuję zadowolenie. Bardzo nieoczywiste potrzeby. Dlaczego to nagrałam? Dlaczego podzieliłam się tutaj swoim doświadczeniem? Ponieważ chciałam pokazać, że my już nie mamy czasów wojny, nie mamy czasów trybu przetrwaj, mamy piękne czasy, w których możemy się rozwijać, możemy być autentyczni, możemy robić różne rzeczy, więc to jest czas, w którym możemy dostrzec, że mamy więcej potrzeb niż spaść, najeść, spać, najeść się i wyruchać. Mamy więcej potrzeb i mamy pełne możliwości, dobre środowisko i narzędzia do tego, żeby zaspokajać swoje subtelne potrzeby, które powodują, Że po prostu jesteśmy w środku bardziej usatysfakcjonowani, spokojniejsi. Nasze relacje są dużo spokojniejsze, kiedy my jesteśmy spokojniejsi, spokojniejsi i generalnie jakoś tak się piękniej, subtelniej nam żyje. Dobrze, to to, co chciałam dzisiaj powiedzieć o nieoczywistych potrzebach i o tym, że tak możesz już im się przyjrzeć, tak wojna się skończyła. Wojna się skończyła. <laughs> Możesz się przyjrzeć temu, kim jesteś, jaką masz strukturę, jakie są Twoje potrzeby i wyjść do nich kroczek po kroczku, metodą prób i błędów, metodą sprawdzania, jak możesz sobie dać i jak możesz zaspokoić swoje nieoczywiste potrzeby. Miłego dnia!